Ty Damian, Damian.
No.
Jak coś, to będziesz mógł to poprawić?
Nie wiem.
Czy nie? No jak kurwa nie wiesz?
Wierzę w ciebie, wierzę. Damian, a jak coś, to możesz to poprawić.
Kupczyk powiedz wyrewolwerowany, rewolwerowiec, wyrewolwerowy, rewolwerowanego rewolwerowca.
8.
997.
Kurwa!
Nice.
Jesteśmy w piździe, kurwa.
Kurwa, pies pierdolony, nie mogę! Przepraszam.
To nie jest zależne od nikogo, Nathan. To jest tylko... Powiedzieli i tak ma być. To jest przeciwieństwo wolnej woli. No bo powiedzieli, że ci, co mają praktyczne zajęcia, mają iść do szkoły na praktyczne zajęcia. Są to praktyczne zajęcia, bo jestem stary, obciągam chuja mojej żonie. I tak mówię. Jestem pewien, że to było coś w tym stylu.
Oj.
Obciągam chuja.
Ja mówię, chyba pójdę Sage. A Nathan, mi się śniło, że musisz grać Feniksem. Takie, dobra, a ten sam pikuje Sage.
Mój najlepszy sen tak, byłem gwiazdą porno.
I co, zarobił jej dużo pieniędzy?
No nie, to był konkurs na obciąganie fiuta.
Seks jest fajny, ale jebałeś kiedyś PiS?
O, nie w tą stronę! Co to kurwa miało być?
To był...
Nie w tą... Kurwa!
Ty nie wiem.
Ej, Nathan, weź sprintuj i zacznij dashować do przodu. Masz tak trzymać. Masz mieć trzymać shift.
Że co, trzymać?
No, spójrz, patrz, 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 patrz na mnie, patrz na mnie.
Cały czas? <laughs>
Kurwiłem się.
No kurwa mać.
Kurwiłem się, kurwa.
No.
Tak.
No i gdzie masz kota? Nie wchodzisz na moje łóżko, póki mi... Co? To jest moje, mój pluszak, oddawaj mi mojego pluszaka.
Kurwa, jakby nie mam dziecko nocnego George'a.
<laughs> Jojo. Kto jojo? Kogo jojo? Komu jojowi? Kogo jojego? Z kim jojo? Z kim joje nie?
Chciałem pojechać do dżungli, rzuciłem to, wiesz, mówiłem ci. Koniec z tym, skończyłem, finito, over.
No i kurwa, rozcinamy go. <laughs> A mówiłem to.
Co? Bijecie mnie? Ja chcę do domu. Możesz zadzwonić do Mary? Przyjdzie po mnie. Czy ta krew? Ja krwawię, powinienem iść do szpitala. Chłopaki, słuchajcie, puśćcie mnie do domu, dobra? O kurwa, jak go biją, Jezu. Jajca mu rozjebali.
Trochę
Zabili typka, zabili go.
Czyli typek is no more.
No, a w sumie tak go zabiłem, bo ja byłem tym typkami, ale...
A.
<laughs>
Miałam ziomeczkę, który po prostu się zwodził i był z dziewczyną, a był gejem i zranił ją tym bardzo mocno, także tak nie można robić.
Mogę mu zrobić na złość i być lesbijką.
No, ja mam nadzieję, że nie.
Ale to było dlatego, bo jak ja byłem mały, to ja miałem PS5. Nie, tfu. MP5. Cicho siedź. Nie
Jesteś chuj toksyczny, kurwa.
Jestem. I możesz sobie tą opinię wsadzić w dupę.
Nathan się urodził toksyczny.
Jeszcze raz tak z zadowoleniem.
To przez przedszkole tam mnie nauczyli przeklinać.
No.
Kurwa, Tixer gra w Cyberpunka, pierdolę to kurwa.
No nie mogę.
Trypson, ten co ruchał świnie w programie, rozumiesz? To on kurwa.
Halo?
Już się wykąpałem, już jestem w pokoju.
Kliknij OK.
Ale go zlał teraz.
Żadny już szybko przyjdź, usiądź.
Nie, już jestem,
Kliknij okej.
Mi drukarka na różowo drukuje.
To się, co ty chciałeś, co?
Obronę tylko teraz.
Zajebany debil, kurwa.
Jejku, ale cute.
Myślałem, że to jest reakcja do tego pika, co ci wysłałem. Nie?
Dick pic?
Nie, a co mi wysłałaś?
Nieważne.
O.
No jaki słodziak malutki.
No to chyba ten, a.
Jajecznica! Ej, widzicie gościu ma nick jajecznica.
Nie zauważyłem gdzie.
Chwila.
A tu jest. Zauważyłem go.
Jajecznica. Czekaj, co to jest ten... Przeżegnam jedzenie. Ej, dziwko, co? Lewa, prawa, gówno tam wypierdalaj.
Właśnie.
No, dzięki. Nie da się go przewinąć?
Da się.
Da się, dobra.
Jezus, no tam spokojnie.
Tak obsrał się już, jak się wkurwił.
Ja mam Pepsi. W sumie nie kolka, ale...
Burzy, kurwa, Pepsi.
Mam Pepsi za 70 groszy przeterminowane. 20 butelek. Koks, nie?
Tak, nie rozumiem. Nie rozumiem. Te, Żarłok.
Tak?
Nie przesadzasz czasem? Nie masz czasami za blisko swojego ryja do mikrofonu? On gra w Mass Effecta.
Tak.
Ała.
Mass Effect jest broken, można wyjebać babie w ryj.
No.
W sumie to w sumie tak jak ty, Maciek.
Nie, Kurwa! O! Aj, nie!
Nie do siebie.
Nie!
Elo. Au. Dodge nie działa w tej grze, pamiętajcie.
Chuj ci w dupę z tym toporem, kurwa.
Wiedziałem, wiedziałem!
To ja bym tam nie szedł, bo tam ich 15 jest. Spoko, możesz się walić na przykład. No.
No co? Jestem... Ile razy mogę tym bramem stylować rzeczy, to nie wiem, naprawdę.
Jebać Ksela.
Jebać Ksela, tak!
Jebać Jebać Ksela.
Jebać Ksela! Jebać Ksela! Panowie. Co to kurwa jest? Co to kurwa jest?
Będę tryhardem.
Idę.
Już.
A on nie, ten wciągnął Mordekaiser, jeszcze mam lagi? Czy nie mogłem się ruszać? A, mam taka zamiast, nieważne. Mordekaiser wciągnął mi R-kę, wyłączył przez to przejście?
Chodź tu, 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 chodź tu.
Skakuję w niego W, odpalam E, R-ka, żeby go skarnerować. Piękne kombo.
Co kurwa? Co?
Usrał na mnie kurwa ciepłym moczem do ryja, rozumiesz?
No tak prawdą to, tak mówisz, tak mówisz.
właśnie Nie? Tak mnie to wkurwia, że to jest chuj. Ona chuja nie ma.
Widzę cię.
Ratuj.
Jak tam wejść?
Kurwa!
A ja wiem.
Capture, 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 capture. Let's go! Trzy skapturowane. Siema. A kurwa, co?
Nie wiem, powiem że nie. Byśmy ich zabili, a tak to No ale jakby tak byśmy zabili. Ale nie zabili.
Czekaj, no, o, Evelyn.
Nie wiem, co on myślał sobie.
Nice pocket.
Ach, jest, League of Legends. Idę być szefem. A ja jestem mądry. I... Nie, kur...
A ja jestem mądry.
Kurwa, mrówki po mnie chodzą do chuja.
Sure thing, that makes sense.
Tak, zrobię. Ty, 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 ty.
Robić jutro tego Desire, będzie lepiej, kurwa.
Co tam Nathan, psycha siada?
Ja? Powiem ci tyle. Ja bym mógł to zrobić, tylko że wiem, że później musimy ubić 30 razy rycerza, kurwa.
Jebać.
I psycha siada.
<laughs> No mi psycha siada, skurwysyn, nie chcę tego robić.
Papi, bo ty mojego robota jeszcze nie widziałeś.
No.
A to Drastic Landing też jest dobre? Ty, ja myślę, że to jest gościu pod nickiem Masturbator, a to jest Mitsubishi, kurwa.
Za połowę minimalne
Oh shit. Oh shit.
O nie.
Oh shit. <laughs> Ona nie ma action pointsów, żeby się ruszyć.
Jeszcze.
Jeszcze!
King Ciąg.
Ładna noga nawet. Nawet ładna ci noga wyszła, Shadow.
A wiem.
Bo jak jesteś stópkarzem, to wiesz, znasz anatomię.
To nie tak.
Kot, zostaw. Zostaw mój przycisk na klawiaturze. Chyba na Mendo. Zostaw, bo mnie wycisz na Discordzie. Ty głupi.
O, ja to chcę zrobić. To weź mi adrenalinkę.
Kot mnie znowu zmutował. Nie wiem, ten kot.
Pa,
Nie mogę z tym kotem.
Elfy były głupie. I to jest... A, kurwa, co to za pułapka? Tego tutaj nie było.
Mogę zrobić jakieś zdanie na...
Nie, Damianie. O!
Kurwa, nie mogę. Kurwa, kto dał kilofy robakom? Naprawdę. Znajdź...
Kurwa, to zdanie było tak głupie.
Wiesz, jakie zwierzęta działają w sektach? Insekty.
Ej, Mati.
Kurwa.
Sporo z tego, co czytałem.
No to nawet nie wiem. Trzeba zrobić taktyczne wejście w dół. Czyli tu się schodzi w dół.
Jesteś może
Ograłem frajera.
Jesteś może tym, jak się nazywa ten od księdza, ten mały ministrantem, bo ja nie wiem, czy jebał.
Co?
Chwila, to jest młodsze od GTA 5?
Jak młodsze?
Proszę cię.
GTA 5 wyszła w 2013, kurwa.
Dokładnie.
No to skoro to jest z 2015, no to jest młodsze.
No,
A no.
Wow, brawo! Naprawdę, panowie, nie, brawo.
Nie trafiłem.
A, co?
Nie, <laughs> co? Co?
Mam animację, że mnie to podniesie, no.
First blood. Zostaw mnie! Zostaw mnie!
Double kill. Triple kill!
Pokiego quadra.
Nikt mnie nie powstrzyma. Nie masz szans, skurwysynie. Dawaj pętę, skurwysynie. Nie dam rady. Się starałem.
Szanka jest moim światełkiem. Mam światłowstręt.
Ich habe big Wurst.
Taś. Tak!
Po dłuższym stwierdzeniu Kuba stwierdzam, że jestem zbyt pijany w to, żeby grać w tą grę. Bo ja nie wiem, co zabiłem i szczerze mam dość.
A co piłeś, Pokę?
Czekaj, bo ja tamtuję, a nie...
Mam 26 poziom, Damianko.
Nice. Safe.
Tu. I tak, o. To już niewidzialny, kurwa.
Idziemy od razu tam, czy czekamy tu?
No.
Od razu.
Chuj jest! Czekajcie, ja zobaczę, gdzie są. A, tu są, dobra. Jej, wyszli.
Okej, jaki wkurwiony.
Odciągnąłem od was i zginęliście.
Brawo. Good place requires... Oh, nice!
Ja lubię dobierać. A wiesz, kto ma bardziej chujowe karty?
Kto ma bardziej chujowe karty? Oj, <laughs> mamy takie same!
Tak, to jest... nie wiem. Nie rozumiem. A czy on wie, z czego dostaje te obrażenia? 4 razy!
Co nie zadziałała teraz, umarłem. O nie, jednak tak. Co? Dobra, nie wiem.
Mimi!
A, Sonic!
Sonic!
Jezus Maria!
A, co ja robię? Dobra, nieważne, zniszczyłem wszystko.
Tak.
Tam. Kane.
Jeszcze polecę szybko tutaj, to może nie drugiego.
No, widzisz ten... Ten Shen, co ten Shen?
Kurwa, jestem jakimś kozakiem. Ja pierdolę, co jest?
You triggered my trap card!
Nice.
Śnieżką go jebałem jak psa.
Dobra, to ja Shadowem zagram jeden.
Nie! Kur!
To jest bullshit as fuck, nie?
Dawaj tego sztyleta.
Pomocy! Pomocy! Dziwka mnie rucha!
Gin ty jebana kurwo. Gin, szmaciarzu.
Dzięki księciu, dzięki!
Proszę bardzo, To nie jest ksiądz, tylko ja.
nie, to Nathan.
Dobra, ale no to trzeba mieć na to, wiesz, dyspozycję.
Wow, Nathan.
No, kurwo ty jebana pierdolona szmato, kurwa! Kto to zrobił? Który to?
And I go this?
You use
What the fuck?
Banda frajerów, jebanych, temerskich dziwek. O, Sonic. Fuck! Wam!
Muszę tego NPC odprowadzić, kurwa, za rączkę do jednego miejsca. I kurwa, nie dość, że się wleczę, to jeszcze nie pierdolone NPC pouczają, że kurwa za szybko biegnę i muszę kurwa czekać, aż ta typiara w tym swoim kurwa ślimaczym tempie. Ja pierdolę.
All of this just works. I'm not kidding.
貴様の拳など顔にも効かんわい。お前はもう死んでいる。何？
And now back to your regularly scheduled program.
O Jezu, on jest taki duży!
Okej. Nie da się zrobić, żeby powiedział taś na zawołanie.
Pal gumę.
Kici kici.
Pamiętajcie, panowie. Jeżeli chcecie coś robić w internecie, nie czekajcie na to, aż to do was przyjdzie. Sami o to proście.
No ale ja nie, ja chcę streamować, ale to chujowy pomysł, bo ja się nie nadaję.
Okej. Fuck you, Adrian! Nie grasz dzisiaj!
Jak to już, kurwa?
<laughs> I love Uno! It's such a great game! Yes, my friends are getting fucked!
Ja tu został, ja tu się będę bił. O kurwa. Nara.
Co kurwa?
<laughs> Waj moments. Moje waj momenty. Ja pierdolę. Ja pierdolę.
Papi.
Dobra, nie mam słów.
Fuck you!